Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie więcej korzyści od konsultacji. Dla przykładu nowa moja konsultacja postanowienia noworoczne za godzinę. Jest ta konsultacja ograniczona do piątego, no po prostu następnego roku. Także co jeszcze chciałbym powiedzieć, jakie będą Twoje więcej korzyści od tej konsultacji. Otrzymasz trzy korzyści, które napisane w tej konsultacji. Także dodatkowa korzyść jest w tym, że nie musisz już, jeżeli chcesz zarejestrować się na tą konsultację, pisać na e-mail, a po prostu klikasz w przycisk, tam będzie mój Facebook i piszesz od razu mi, że chcę zapisać się na konsultację postanowienia noworoczne za godzinę i tam mm, po prostu napisać swój problem. Dla przykładu, mm, każdy rok stawię sobie postanowienia noworoczne, ale niestety nie mogę ich realizować. I także konsultacja odbędzie się w Messengerze, co jest bardzo korzystne dla Ciebie, dlatego że nie musisz instalować różnych dodatkowych oprogram <laughs> po prostu i jak najwięcej korzyści i łatwości dla Ciebie za pomocą tych konsultacji. Także w tej konsultacji jest wartość tej konsultacji jest większa za jakieś wszystkie nawet moje filmiki z zarządzania czasem, darmowe materiały, dlatego że no po prostu rozmawiam z Tobą, a wartość tej konsultacji, wartość tej konsultacji jest po prostu za opinię po tej konsultacji. Dla przykładu, spodobała mi się ta konsultacja i co tam się spodobało tej konsultacji i to jest cena tej konsultacji. Także zapraszam na tę konsultację, w opisie pod tym filmikiem znajdziesz ją. Także jeżeli ten film był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, co myślisz o tym, czy to dodało Ci łatwości w znalezieniu tej konsultacji, że potrzebujesz napisać tylko w Facebooku. Także znajdziesz dwa filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.